Siemanko, pany i panie. Jak tam minął dzień? Chciałem się powiedzieć co do tej zbiórki jeszcze raz, nie? Tam wczoraj nagrywałem filmik, ile ja będę dawał, ile co, ale chodzi o tę grupę, nie? Założyłem tę grupę, już jest. I dzisiaj myślę, że wieczorem będę wam, zaraz wam pokażę, jak was będę zapraszał do tej grupy, żebyście wiedziały, nie? Jak dołączyć. I tam było trochę komentarzy i wiadomości, że czemu sobie wybieram osoby. Nie wybieram sobie osoby, tylko ci, co po prostu chcą pomóc, nie? Razem ze mną, bo się gówno burza tu robiło na tym kanale, to dołączę ich do tej grupy i rozwiążemy te pieniążki po prostu razem, wspólnie z osobami, które wpłaciły i które się w to zaangażowały. Ustalimy, co kupić, kiedy, jak, co, nie? Jakie plany dalsze i tyle. Także dzisiaj was dodam wieczorem. Zaraz wam tu pokażę, jak to będę robił. Już chwilkę pokazuję, a później jeszcze wam coś muszę powiedzieć. I patrz, ta grupka już jest, nie? Ukończono wszystko, ja jestem jako pierwszy na tej grupie i będę robił coś takiego. O, tutaj mamy, nie? Zaproszenie. Będę chodził przez maila, bo to będzie prywatno. No i tu wpiszę 30 osób na raz mogę zaprosić, nie? Także jest 20 raz 20 podejść do tego i zaproszę was wszystkich. Tam chyba będzie was około 600 osób teraz, co wspomogły. Maile wasze pobiorę, już wam mówię. Pobiorę z tej zbiórki, nie? No to spłacota. Tutaj są kwoty, no to już nieważne, kto wpłacił, ile, kto wpłacił, to wie, ile wpłacił. Ja też wiem, tu są maile wasze i na te maile będę wysyłał zaproszenia przez Facebooka, nie? No tu są imiona, nazwiska, także dlatego mówię, że wiem, kto ile wpłacił, nie? Teraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało z perspektywy maila, to zaproszenie, jak do was przyjdzie. Już pokazuję. Tak to będzie wyglądało u was na mailu mniej więcej, nie? Witam, o co chodzi. Przychodzi wam mailek, tutaj to bre, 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 pisze, że zapraszam wam to, to. No i po prostu możecie sobie wyświetlić tę grupę tu, nie? Coś tam mi mirgo. Tutaj pokażę wam łatwiej. No i po prostu dołączyć do tej grupy. Wejdziecie na Facebooka, dołączycie, jesteście tutaj już w grupie razem ze mną i tam dzielimy się wszystkim i tą zbiórką ustalamy wszystko. Nie? Także myślę, że dzisiaj do wieczora, jak nie, to najpóźniej jutro, bo tam jest cały czas osoby dochodzą, wszystkich będę dodawał i każdemu dojdzie mail. No i tyle, jeżeli chodzi o grupę. Jeżeli ktoś by jeszcze chciał dołączyć do grupy, czy wspomóc, nikogo nie namówią, nie, tu link będzie u góry, każda kwota, nie, 5 zł, 10, ile tam kto wpłaci. Nikogo nie namówią oczywiście, jeżeli ktoś chce uczestniczyć w tym, co robimy, osobno niż na tym profilu, co będziemy robić, także nikogo nie neguję, że ktoś nie wpłacił, czy wpłacił. Po prostu tam będziemy na tej grupie ustalać tylko te osoby, co wpłaciły, nie? I będzie tam wiedzieć, co się będzie działo, co będziemy kupywać. Tu też trafi filmik, jak już kupimy te rzeczy i będziemy rozwozić i będziemy nagrywać, to też trafi filmik tu na YouTube, ale tam będziemy raczej ustalać to wszystko. To jest założone, żeby gówno burzy tu nie było. Witam, o co chodzi, mówiłem wczoraj, nie?
Jeżeli chodzi o współpracę, to już dzisiaj już dogaduję, już prawie na ostatnim dzwonku jestem. Jeszcze tam propozycja mi się nie spodobała. Ty jedny, powiem tak wam szczerze, nie, że osobiście już bym na tym wyszedł, nie, ale dogaduję taką sytuację, że wy jako moi widzowie, żebyście z tego też mogli skorzystać, nie, finansowo. Także jeżeli to skorzysta, to no ja by to powiedzieć jeszcze, nie będę mówił naprzód, ale z tego linku powiem wam tak, co roku każdy z tego korzysta, nie? Co roku. Każdy jeden. Od ukończenia 18 lat praktycznie. Każdy jeden z tego korzysta i nimo z tego nic, nie? A jak jesteście ze mną jako widzę i ja wam to wpiszę tam mój kod rabatowy, także dostanie ta pieniążki jeszcze zwrot, choć korzystota z tego. Także dogaduję taką kwestię, żebyście też skorzystali. Jest was dużo, nie? I to nie mało kwota będzie do skorzystania dla was, nie? Wiadomo, ja tu jakieś pieniążki dostanę za to, za każdą osobę, która skorzysta z tego. Będę wam mówił kwoty później, jak już będzie to współpraca podpisano. Ale jeszcze deklaruję, że jeżeli będziemy to monitorować też współpracę i 40% dochodu będę przeznaczał, czy na domy dziecka będziemy też starać, czy jakieś karmy, czy gdzieś coś, będziemy wita, żeby nie wszystko do mnie, bo tam, szczerze mówiąc, jakby z tylu widzów, co jesteś, to 80 tysięcy skorzystało, to 4 banki bym zarobił. Tak szczerze wam mówię, nie? Ale na pewno tyle nie skorzysta osób, choćby skorzystało z 500 czy tam z 1000, nie? To też będzie nie mała kwoty, około 100 tysięcy, 150. Także z tego kwota na przykład 40 tysięcy, 40%, przepraszam, wyrzucić, no to też jest niemało po opodatkowaniu, nie? No to ile? 40 połowa za 175, około 50 tysięcy byśmy mogli przeznaczyć, czy tam 45 po opodatkowaniu na jakieś akcje charytatywne. To też nie jest mało kwota, mi się wydaje, nie? Jak uważa to? Także za każdą współpracę będę myślał tak, żebyście to wy skorzystali i żebyśmy mogli pomóc jeszcze, no tak jak zawsze, cały czas mówię na tym filmach, czy domom dziecka, czy jakieś tam będziemy patrzeć, nieraz co jakieś operacje ktoś potrzebuje, nie, to wpłacić taką kwotę przykładowo, nie wiem, 10, 20, 30 tysięcy, różnie, zależy jak to od współpracy będzie, nie? Jeszcze dogrywam inne współpracę. <clears throat> Dzisiaj byłem, ale na razie nie chcę robić szumu, zamieszania. Jeżeli chodzi o te bardziej budowlane, tak jak mówiłem dziś na filmie rano, przewiń se widzu na dół, będziesz widział, o co chodzi, nie? Także to też będzie dogrywane. Będę jeździł jeszcze jutro i pojutrze za tymi współpracami. Na pewno coś dogadą za grube kwoty, nie? Na razie ta już jest prawie dogadano. Myślę, że w przyszłym tygodniu ruszy i będę was informował na bieżąco. Też skorzystota z tego. Bo jest początek roku i każdy Każdy to <laughs> tego potrzebuje, o tak wam powiem, nie? Później nagram specjalny film. Także będziemy działać cuda, pamiętaj to. No i tyle z mojej strony. Nie trzeba być zawistnym, bo zobaczycie, co majster zrobi, ile dobrego zrobimy. Dzięki wam. Także jeżeli byś tak chciał ktoś jeszcze do zbiórki dorzucić się parę groszy, 5 zł, 10, ile tam kto ma i chciałby wiedzieć, na co to przeznaczymy, to link jest u góry do wpłat, link do Instagrama jest u góry, bo tam będzie dużo też wiadomości i do YouTube'a też jest, aby ktoś chciał subskrybować, bo tam będą długie materiały, takie po 20 minut stawiane. Takie przy weekendzie, nie? 20, pół godziny, 40 minut. Tam się będzie działo tak bardziej grubi, to będą rolki na Facebooku, na Instagramie będą rolki, do tego będą zdjęcia z takich rzeczy, jak gdzieś coś kupujemy, czy coś, także może ta też tam zaobserwować to wszystko. Co jeszcze miałem powiedzieć? Coś jeszcze ważnego miałem wam powiedzieć. Szlak trafi. Czekaj, ta przypomnę sobie. No i tyle, widzicie, już muszę jechać. Szlak trafi. Dopiero on wrócił, a już wyjazd. Kolejny, ale przypomniałem sobie, co miałem wam jeszcze dograć o tym filmie. Czekaj, wyłączę trakcję. Chodzi o to, że w przyszłym tygodniu wpadną fajne kalendarze, będę miał do sprzedania, pokażę wam tutaj na Facebooku też, jak ktoś będzie się chciał zaopatrzyć, to będę dla was osobiście wysyłał je. Będę kozak na każdy miesiąc. Będzie coś fajnego i w niedrogich pieniążkach będą. Nikogo nie namówię, pokażę wam, jak to będzie wyglądać. To sobie zobaczycie i możecie się zaopatrzyć. Przy kawie na majstra będziecie patrzeć. I czytać jego regułkę tam. Także to z jednej strony i z drugiej strony jeszcze kończy się robić studio, nie? Będziemy tam dawać live wygłuszone i wszystko będzie. Bo tu widzicie, jakie tam, co przed chwilą na magazynie nagrywałem, to taka fuszerka trochę, nie? Trzeba coś na poważnie. Także tyle z mojej strony. Linki są u góry. Do wpłat, do Instagramów, do Facebooków. Można wchodzić i zaobserwować. Nikogo nie namawiam. Jeżeli ci się będzie podobać to, co robimy i co będę robił, to możesz zostać. Jeżeli nie, no to nikogo nie trzymam siłą. Ale zrobimy grube rzeczy. Także tyle. Dobrego wieczoru. Już muszę jechać znowu załatwił telefon dostałem. Ważną sprawę. Cały czas w biegu. Co się to tak dynda? Czym ta się? Dużo zdrówka, pamiętaj, to zdrówko najważniejsze. I szacunek jeden do drugiego. Hejka!